Wczesnym sobotnim rankiem Leszek obudził się o świcie z uczuciem niepokoju, które nie wiadomo skąd się wzięło. Na ulicy nie było żywej duszy. Wieś jeszcze spała, podobnie jak jego wnuczka Justyna. Była prawdziwym skarbem w życiu dziadka. Pielęgnował ją, wychowywał, szkolił na ratownika medycznego, a teraz zamierzał wydać za mąż. A ona poznała dobrego chłopaka, Ludwika, aspirującego prawnika z miasta. Dziadku, zamieszkaj z nami, Ludwik nie ma nic przeciwko temu. Będziemy mieli mieszkanie, wprawdzie jeszcze w kredycie hipotecznym, ale będzie nasze własne. Upierała się Justyna. Nie, Justyno, żyjcie szczęśliwie razem. A ja zostanę tu, w rodzinnej wsi, gdzie się urodziłem, gdzie umrę. Będę czekał na twoje odwiedziny. A Justyna, pomogę ci kupić mieszkanie. Mam piętnaście tysięcy dolarów. Oszczędzałem przez całe życie dla ciebie. Dziadku, daj spokój, kochanie. Damy sobie z Ludwikiem radę sami, przekonywała mnie Justyna. Nie, Justynko, jesteś moją jedyną krewną. Wszystko jest twoje i dla ciebie. Chodźmy w sobotę do banku. Wypłacimy pieniądze, a ja zamknę konto, zaproponował Leszek. Dziadku, to duża suma, strach ją tak przewozić, a jeśli chuligani napadną? Może jakoś inaczej, jest wiele nowoczesnych sposobów przekazywania pieniędzy. Justyna martwiła się. Zawsze starała się nie robić niczego, czego nie była pewna. Ale Leszek był człowiekiem starych zasad, któremu trudno było przyzwyczaić się do nowoczesnych innowacji. Nie martw się, Justynko, o nic. Jacy chuligani? Wszystko będzie dobrze. Justyna uwierzyła więc dziadkowi i uspokoiła się. Pojechali starym samochodem w kierunku miasta. Leszek był w świetnym humorze, bo w banku wszystko poszło szybko, bez żadnych biurokratycznych zgrzytów. Był dumny, że dołoży się do zakupu mieszkania wnuczki. Zanim Justyna zdążyła się zorientować, siedziała już w samochodzie i wracała z dziadkiem na wieś. Śniła i przez chwilę wyobrażała sobie siebie w śnieżno-białej sukni ślubnej i Ludwika w pięknym garniturze. Jej marzenia przerwał nagły wstrząs, pisk hamulców i samochód się zatrzymał. To właśnie się stało. Justyna była przerażona. To, czego jej wewnętrzny głos nie powiedział jej rano, ale krzyczał, a ona nie zwróciła na to uwagi. W następnej chwili czyjeś szorstkie, męskie ręce wyciągały ją z samochodu. Justyna prawie straciła zmysły, gdy zobaczyła przed sobą czterech bandytów, którzy blokowali drogę do wioski w czarnym samochodzie z przyciemnianymi szybami, czarnym jak śmierć. Jeden z bandytów krzyknął gniewnie. Skąd wziąłem pieniądze? Nie ma ich. Leszek starał się zachować spokój. Widzieliśmy, jak kręciłeś się koło banku. Dawaj ładnie, bo tak cię pobijemy, że już nie wstaniesz.
Inny bandyta zagroził, chwycił dziadka i potrząsnął nim tak mocno, że starzec ledwo stał na nogach. Ale Leszek nie był płochliwym człowiekiem. Miał nagłe spotkanie z niedźwiedziem, kiedy był jeszcze dzieckiem, kiedy poszedł do lasu na maliny i udało mu się uciec. Ideela dobra wnuczki gotów jest oddać ostatnią rzecz, jaką ma. Tylko dziadek zdążył pomyśleć o Justynie, bo usłyszał za sobą drwiący głos. Teraz będziesz gadał, jak zaczniemy się zabawiać z twoją wnuczką. A chwilę później jeden z bandytów chwycił desperacko opierającą się dziewczynę i próbował ściągnąć ją na ziemię. Dam ci pieniądze, dam ci pieniądze, krzyknął dziadek, nie mogąc dłużej patrzeć na to, co się dzieje. Podbiegł do samochodu i wyciągnął kopertę z pieniędzmi. Ale już za późno, dziadku. Za długo się szykowałeś, a wnuczka jest bardzo ładna. Filip, ja pojadę pierwszy, a ty za mną. Ku przerażeniu Leszka bandyta powiedział spokojnym głosem, pochylając się nad Justyną. Rozpinając pierwszy guzik jej sukienki, mężczyzna cofnął się, gdy zobaczył na jej szyi starożytny amulet w kształcie nietoperza. Skąd to masz? Zapytał, przyglądając się amuletowi ze zdumieniem. Dokładnie taki sam nosił na szyi. Sekundę później bandytów zaskoczył ostry krzyk dziadka. Pomocy, proszę, pomocy! Leszek wyrwał się z rąk bandytów, wpatrując się w Justynę z otwartymi ustami. Dziadek wybiegł, ryzykując życie, na środek drogi, gdy zobaczył nadjeżdżający samochód. Rozpaczliwie machnął rękami, a samochód zatrzymał się. Nie potrzebujemy świadków. Jedziemy, szybko! Krzyknął jeden z bandytów. Cała czwórka wskoczyła do samochodu i odjechała. Justyna wstała z ziemi i zataczając się wróciła do samochodu. Leszek wrócił chwilę później, dziękując ludziom, którzy zatrzymali się na drodze w odpowiednim momencie. Jak się masz, Justynko? Wszystko w porządku? Dziadek zapytał drżącym głosem. Nic mi nie jest, dziadku, dzięki tobie. Powstrzymując łzy, Justyna powiedziała i przytuliła się do dziadka. Dzięki mnie bandyci okradli nas z pieniędzy. Przynajmniej żyjemy i dzięki Bogu za to. Szkoda, że cię nie posłuchałam. Wtedy nie doszłoby do tego horroru. Nawet przez myśl mi nie przeszło, że w naszych spokojnych miejscowościach mogą grasować bandyci. Przepraszam, dziewczyno, przepraszam. Leszek nie mógł się uspokoić. Dziadku, powiedz mi, kiedy dostałem ten amulet. Nietoperza? Leszek zawstydził się, nie spodziewając się takiego pytania. Mama założyła taj ten amulet, kiedy się urodziłeś. Nietoperz oznacza wolność i szczęście. Mówiła, że Bóg i ten amulet będą cię chronić przez całe życie. Ale ani Bóg, ani amulet jej nie chroniły.
Dziadek westchnął gorzko. Dlaczego pytasz o to teraz? Bez powodu. Powiedziałaś, że to amulet. Dzięki niemu jestem dziś bezpieczna. Nie wiedziała, jak Ludwik opowie o tym, co się stało, bo martwił się o nią bardziej niż ona, a pracował w policji. Wyobrażam sobie, jaki byłby zdenerwowany. A ja mam już dzisiaj dość nerwów i frustracji, pomyślała Justyna. Ludwik zadzwonił tego samego dnia wieczorem. Justyna, może się spotkamy. Ja dziś wcześnie kończę pracę, zaproponował Ludwik. Ludwik, boli mnie głowa, zróbmy to jutro. Następnego dnia Ludwik nie wytrzymał i niezapowiedziany przyszedł do domu Justyny. Prawie oszalał, gdy Justyna i jej dziadek ze łzami w oczach opowiedzieli mu, co wydarzyło się poprzedniego dnia. Justyna, kochanie, Leszek. Jak to możliwe? Dlaczego mnie nie ostrzeżono? Gdyby to był wypadek, a na drodze nie byłoby w tym momencie samochodu, mogłoby się to źle skończyć. Sam Ludwik z trudem powstrzymywał łzy, ściskając dłoń swojej ulubienicy. Ile jeszcze osób okradną w ten sposób? W następnej chwili Ludwik zaszokował dziadka i Justynę wiadomością. Już nikogo nie okradną. Śledzimy ich od pół roku, a dopiero wczoraj zostali złapani. Po was dokonali kolejnego napadu na drodze, ale źle policzyli i złapała ich kamera. Więc zwrócimy ci, Leszku, piętnaście tysięcy dolarów, ale ty i Justyna będziecie musieli przyjść na komisariat na konfrontację i zidentyfikować bandytów. Justyna i Leszek spojrzeli na siebie. Nie możemy się bez tego obejść? Zapytali niemal jednocześnie. Nie, nie możemy. Leszku, to takie dziwne, że w ogóle o tym myślisz. Na drodze stawiałeś czoła bandytom jeden na jednego i ani drgnąłeś. A tu w biurze pod strażą boisz się zrobić nawet krok. A jednak nie na próżno ona i Justyna się martwiły. Gdy tylko bandyta spojrzał na Leszka swymi płonącymi brązowymi oczami, dziadka jakby poraził prąd. Zawstydziła się, ale mimo to, jak to dziadek, wyszeptała: tak, to on. Wieczorem Justyna przy ponownym spotkaniu z Ludwikiem zaczęła mówić o tym bandycie. Ludwik, on jest dziwny i amulet ma taki sam jak mój. Czuję, że to nie jest łatwy zbieg okoliczności. Dowiedzmy się, kim on jest, dobrze? Justyna, nie rozumiem cię, po co wracasz do tego bandyty? Aresztowaliśmy łotrów, dostaną zasłużoną karę. Amulet jest taki sam. I co z tego? Takich amuletów jest znacznie więcej. Ludwiku, to nie jest zwykła biżuteria, to jest amulet. Matka mi go dała, żeby mnie strzegł przez całe życie. Dobra, dobra, jak mnie poprosisz, to się dowiem. I Ludwik dotrzymał słowa. Następnego dnia miał już potrzebne informacje. No to masz, skoro mnie prosisz. Kazimierz, trzydzieści dwa lata, wcześniej skazany za serię kradzieży. Warto zauważyć, że urodził się w więzieniu, wychował w domu dziecka, a do więzienia wraca po raz drugi.
W porządku. Czy odpowiedziano na twoje pytania? Kim była jego matka i dlaczego trafił do sierocińca? Justyna nie zatrzymywała się. Ludwik spojrzał na dziewczynę zdumionym wzrokiem. Zwariowałaś. Nie mam takich informacji. Ma go pani w miejscowym domu dziecka? Zapytała Justyna. Ludwik zdziwił się jeszcze bardziej i próbował powstrzymać nerwy, które już pękały w szwach. Justyna zawsze była uparta, ale tyle to było za dużo. Justyna, tylko mi nie mów, że przez to idziesz do domu dziecka. Dziewczyna kiwnęła twierdząco głową. Mam nadzieję, że pamiętasz, że jesienią bierzemy ślub. Justyna uśmiechnęła się i odpowiedziała. Oczywiście, kochanie, pamiętam, ale jedno nie wyklucza drugiego. Dobrze, pójdę. Zdenerwowany, powiedział Ludwik. Może jutro nie będziesz taki uparty, ale Justyna to uparta osoba, jak sobie coś postanowi, to zrobi to za wszelką cenę. Justyna pocałowała go na dobranoc i szepnęła. Pa dziadku, niedługo wrócę. Justyna nie do końca zdawała sobie sprawę, dlaczego musi dowiedzieć się czegoś o życiu tego bandyty. Zawładnęło nią jakieś niewytłumaczalne pragnienie i oczywiście naturalna ciekawość. Nie znajdując właściwej odpowiedzi na pytanie, dziewczyna pospieszyła na miejscowy dworzec autobusowy. Czas w drodze mijał niepostrzeżenie. I oto Justyna stanęła na progu starego, odrapanego budynku sierocińca. Do kogo pani przyszła? Jest pani umówiona? Przyszłam do pani dyrektor Joanny. Naprawdę muszę z nią porozmawiać, odpowiedziała pewnie dziewczyna. Pomyślała, że dobrze, że wcześniej sprawdziła nazwisko dyrektorki w internecie. No, nie wiem. Generalnie jesteśmy rygorystyczni i nie wpuszczamy osób postronnych z ulicy od tak. Ale poczekaj chwilę, zadzwonię do niej, odpowiedział strażnik. Widać, że ma poczucie odpowiedzialności. Czekają na ciebie. Idź na pierwsze piętro, gabinet dyrektora na lewo korytarzem. Justyna nie zdawała sobie sprawy, że Ludwik już zadbał o to spotkanie. Doskonale wiedział, że jeśli jego dziewczyna wbije sobie coś do głowy, to nie da się tego wyciągnąć. Często nawet z tego żartował. Zakopałaś swój talent w ziemi, Justynko. Mogłaś zostać pierwszorzędnym śledczym. Zanim Justyna dotarła do domu dziecka, zdążył przekazać dyrektorce niezbędne informacje i nakreślił cel jej wizyty. Witaj, Justyna. Wejdź proszę. Już wiem, po co tu jesteś. Dostałem telefon z policji. Ludwik powiedział, że jest twoim przyjacielem. Justynę przywitała kobieta w średnim wieku o miłej aparycji i bardzo życzliwym uśmiechu, który mógłby roztopić każde serce. Właśnie tacy ludzie powinni pracować w domu dziecka, pomyślała dziewczyna, a dyrektorka kontynuowała rozmowę. Kazimierz Szewczyk interesuje panią, prawda? Minęło już prawie piętnaście lat, odkąd opuścił te mury, ale od wielu lat przechowujemy w archiwum akta osobowe wychowanków. Zachowała się też teczka Kazimierza. Tymi słowami Joanna otworzyła opasłą, pożółkłą teczkę.
Tak, to był trudny chłopak, bardzo trudny, powiedziała wymownie, przerzucając kartki. Kazimierz też czuł, że matka go nie potrzebuje. Gdy miał zaledwie dwa lata, próbował agresją stłumić poczucie bycia niechcianym. Był jeszcze małym chłopcem, ale już atakował pięściami rówieśników, próbując ich sobie podporządkować. Joanno, powiedz mi, czy Kazimierz mieszkał w domu dziecka, dopóki nie osiągnął pełnoletności? Zapytała Justyna, która zdawała się czytać w myślach kobiety. Właśnie miałam ci o tym powiedzieć. Nie, nie był cały czas w domu dziecka. Kazimierz był zabierany do rodzin zastępczych. Chłopiec miał bardzo pogodny, atrakcyjny wygląd. Sama zobacz. Jest zdjęcie. To właśnie przyciągało przyszłych rodziców. Ale rodziny nie było. Trzy razy był zabierany i trzy razy wracał. Stan psychiczny chłopca pozostawiał po tym wiele do życzenia. Joanna milczała, jakby wspominała minione nieszczęśliwe wydarzenia, potrząsnęła głową z irytacją, po czym powiedziała: Dowiedziałam się od Ludwika, że Kazimierz jest teraz w więzieniu i to już drugi raz. Ona też była w więzieniu i tam go urodziła. Miała też takie piękne nazwisko i imię, Izabela Rudnicka. Musiała dać chłopcu nazwisko ojca, Izabela Rudnicka. Tak nazywała się jej mama. Czy to ta sama więźniarka, która porzuciła swoje dziecko? Serce nie chciało w to uwierzyć. Joanna przerwała jej straszne rozmyślania. Justyna, jesteś chora? Napijesz się wody? Musiałam cię zanudzić moimi opowieściami. Czy Kazimierz nosił na szyi amulet z nietoperzem? Takich szczegółów niestety nie pamiętam. Może pielęgniarki czy opiekunki pamiętały. Ja nie, za dużo czasu minęło. Justyna była tak zdenerwowana, że nawet nie zauważyła, jak opuściła dom dziecka i znalazła się z powrotem na dworcu autobusowym. Przez całą drogę myślała boleśnie. Jeśli to była prawda, dlaczego dziadek ukrywał to przed nią? Myślała o tym, ale nie mogła znaleźć odpowiedzi. Justyna, gdzie byłaś? Obudziłam się, a ciebie nie było. Martwiłam się o ciebie. Leszek wybiegł na zewnątrz, gdy zobaczył swoją ulubioną wnuczkę. Dziadku, nie chciałam cię budzić. Zostawiłam liścik na stole, widziałeś go? Leszek zauważył, że mimo uśmiechu na twarzy Justyny była czymś zmartwiona, a nawet zdenerwowana. To zmartwienie udzieliło się i jemu. Tak, widziałam. Tylko nie rozumiem, po co pojechałaś do miasta. Justyna spojrzała na dziadka i nagle zapytała. Dziadku, dlaczego mi nie powiedziałeś, że mama jest w więzieniu? Leszek nie spodziewał się takiego pytania, które sprawiło, że nogi mu się ugięły. Nie potrafił ukryć przed wnuczką rozdzierających serce emocji. Czuł się jak złodziej, który całe życie kradł i został przyłapany na kradzieży za bezcen. To oznaczało, że wszystko, co mówili w domu dziecka, było prawdą. A ta więźniarka z zakładu karnego, Izabela Rudnicka, była jej matką. Justyna uświadomiła to sobie, patrząc na przerażonego dziadka. Serce waliło jej jak oszalałe i miała wrażenie, że zaraz wyskoczy.
Z urywków słów dziadka wynikało, że jej matka zmarła, zanim skończyła dwa lata i niewiele o niej wiedziała. Z jakiegoś powodu dziadek nie lubił rozmawiać o jej matce. Leszek znalazł w sobie siłę, by zapytać cicho, kto ci powiedział o więzieniu. Dziadku, a co to kogo obchodzi? W przedszkolu mi powiedzieli. Nie mogła już dłużej ukrywać tego, czego się dowiedziała. Powiedziała dziadkowi wszystko, szczerze. Nie wiedziałam, że Izabela ma syna. Nigdy mi nie powiedziała. Gdybym wiedziała, przygarnęłabym chłopca. Dziadek otarł gorzką łzę z policzka. Nie mógł nawet marzyć, że ten bandyta jest jego wnukiem. Leszek, nie czekając na pytania Justyny, odważył się opowiedzieć o osobistej tragedii, którą skrzętnie ukrywał przez wiele lat. Nie mieszkaliśmy z Darią cały czas na wsi. Wyjechaliśmy do miasta, gdy byliśmy jeszcze młodzi, myśląc, że zarobimy pieniądze, których bardzo nam brakowało. Daria była nauczycielką i doszła w tym fachu bardzo wysoko. Była uważana za najlepszą nauczycielkę w mieście. A ja pracowałem jako mechanik. Nigdy nie usłyszałem od szefów złego słowa, tylko same pochwały. I wtedy spotkało nas długo oczekiwane wielkie szczęście. Urodziła się nasza córka, daliśmy jej na imię Izabela. I wszystko było dobrze. Wychowywaliśmy ją, uczyła się na pielęgniarkę, zaczęła pracować. I wtedy wydarzył się cały ten straszny koszmar, z którego do dziś nie mogę się otrząsnąć. Leszek wstydził się i bolał, że powiedział o tym wnuczce, ale ona musi znać prawdę. W każdym razie dziesięć lat później dowiedzieliśmy się, że Izabela stała się przestępczynią i związała się z prawdziwymi bandytami, rabusiami. Nie wiem, czego jej brakowało w życiu. Wszystko zaczęło się od zwykłego oszustwa telefonicznego. Dalej? Więcej. Jako prywatna pielęgniarka chodziła robić zastrzyki w domach, po których ludzie zasypiali, a nawet częściowo wymazywano im pamięć. W tym samym czasie rabusie, w tym ona sama, okradali mieszkania, zabierając pieniądze i rzeczy. Justyna była zaskoczona do głębi. Jak to dziesięć lat? Przez te wszystkie lata nie miałeś pojęcia, co robi twoja córka? Dziadek przecząco potrząsnął głową i powiedział nie. A raczej były domysły, że dzieje się coś złego, ale nie chciałem w to wierzyć. Na pytanie, skąd nowe drogie rzeczy i wyjazdy do kurortów, odpowiedziała, że ma bogatego narzeczonego. Pewnego dnia gang został złapany i Izabela wylądowała w więzieniu. Po tym incydencie ja i Daria byłyśmy prześladowane. Dziadek zakładał ręce za głowę. Daria była po prostu prześladowana w szkole. Wszyscy, zarówno uczniowie, jak i nauczyciele, szydzili z niej. Jak można być nauczycielem, siejącym dobro, rozsądek, wieczność, jeśli samemu ma się córkę złodziejkę? Nie ma dla ciebie miejsca w szkole. Czego możesz uczyć dzieci, skoro nie nauczyłeś nawet własnej córki?
Na drzwiach naszego mieszkania były takie napisy: tu mieszkają rodzice złodziejki. Zmazywaliśmy je, a następnego dnia pisali od nowa. Mnie też było ciężko, musiałam zrezygnować z pracy. Serce Darii nie wytrzymało takiego piekła. Wkrótce zmarła na zawał. Chciałam z nią pojechać, ale coś mnie powstrzymywało. Dziadek płakał, a Justyna pocieszała go jak mogła. Ale jak mogłem go pocieszać, skoro dziadek z dnia na dzień stracił najbliższą i najukochańszą osobę? Od tego czasu minęło prawie dwadzieścia pięć lat, ale to było jak wczoraj. Dziadek kontynuował swoją trudną historię. Nie mogłem dłużej żyć w mieście, w tym mieszkaniu, gdzie wszystko przypominało mi o zmarłej żonie. Po dziewięciu latach Izabela wróciła z więzienia, z którego wyszła trzy lata wcześniej, na zwolnieniu warunkowym. Dostała pracę jako sprzątaczka. Poznała chłopaka ze wsi, zaszła w ciążę i urodziłaś się ty, Justynko. Chcieli się pobrać. Życie wydawało się lepsze, ale nie było. Błagałem ją na kolanach, żeby została, ale nie słuchała. Zamknąłem drzwi i zabrałem klucze, więc udało jej się uciec przez okno. Ale tym razem nie wyszła. Zmarła w kolonii na zapalenie płuc. A kłopoty, jak to mówią, nie przychodzą same. Twojego ojca zabił niedźwiedź na polowaniu. Tak zostaliśmy sami. Przepraszam, że nie powiedziałem ci o tym wcześniej. Wstydzę się mówić o takich rzeczach. Justyna przytuliła się mocno do dziadka. Nikt na świecie nie kocha jej tak jak dziadek, nawet Ludwik. To coś więcej niż miłość. Dziadek był z nią przez całe życie i zdołał zastąpić jej matkę i ojca. Szkoda, że Kazimierz miał pecha. Mogła mieć starszego brata. Nawet jeśli przyrodniego, to jednak prawdziwego. Leszek zdawał się czytać w myślach wnuczki. Wiesz, Justynko, jak zobaczyłem Kazimierza na konfrontacji z policją, to prawie oszalałem. To było tak, jakby Izabela patrzyła na mnie. On wyglądał zupełnie jak ona. A co do amuletu na jego szyi, to całkiem możliwe, że Izabela go nosiła. Wierzyła w te talizmany i amulety. Dziadku, pozwól mi Ludwikowi zawrzeć układ. Może uda nam się spotkać z Kazimierzem albo chociaż wysłać mu list. Opowiemy mu wszystko. Będziemy na niego czekać z więzienia. Nieważne, ile lat to potrwa, będzie wiedział, że nie jest sam. Możesz mu powiedzieć, Justyno, ale on się nie zmieni. Jest już za późno. Jego jelita są zgniłe. Cokolwiek z tym zrobisz, nic nie pomoże. Choćbyś nie wiem, ile karmiła wilka, on i tak patrzy w las. Możemy się tylko za niego modlić. Dziadek powiedział z wielkim żalem. Jemu samemu było go szalenie żal, bo wszystko mogło potoczyć się inaczej. Jego córki nie potrafił odpowiednio wychować, więc przynajmniej z wnukami los pod jego opieką rozporządziłby się inaczej.
Następnego dnia Justyna opowiedziała wszystko Ludwikowi. Młodzieniec zagwizdał. To dopiero twist. To jak powieść sensacyjna. Co do Kazimierza, to nie wyjdzie z więzienia przez najbliższe dziesięć lat, to pewne. Epizodów jest wiele, nie tylko kradzieże. Kazimierz i jego gang zrobili z nim tyle, że starczyłoby na pięć wcieleń. Jeśli nie dożywocie, to maksymalny okres pozbawienia wolności jest gwarantowany. Nie mogę ci obiecać spotkania z nim, ale list poproszę. Ale nie daj się ponieść. Błagam, nie. Minęły całe dwa tygodnie. Justyna nadal żyła wydarzeniami z przeszłości, które tak mocno poruszyły jej serce i duszę. Nie zdawała sobie sprawy, że w tym czasie w celi nie spał jeden z więźniów, Kazimierz Szewczyk, który kilkakrotnie przeczytał list od Justyny, a potem jeszcze raz i jeszcze raz. Za każdym razem obwiniał się o swoją słabość i bezsilność, o to, że kiedyś pozwolił sobie przekroczyć granicę między dobrem a złem. To tej nocy Justyna postanowiła, że mimo wszystko będzie żyła godnie, długo i nieskończenie szczęśliwie. Dla rodziców, którzy przedwcześnie zmarli, i dla brata. Za Kazimierza będzie się modliła niestrudzenie, zawsze. I może kiedyś będzie błagała Boga o przebaczenie.